Witam ponownie w mojej kuchni, mam na imię Leszek i dzisiaj będziemy robić chleb wiejski pszenny na zakwasie. Właśnie tym zakwasie, który tutaj dodaję. Za chwilę powiem, jak się zakwas też przygotowuje. Zrobię też film do tego. Natomiast na tą chwilę widzieliście składniki. Składniki jeszcze dodam do opisu. Czyli tutaj to, co dajemy, to zakwas, drożdże, troszkę drożdży, one nie muszą być, wtedy chleb troszkę wolniej rośnie, sól, mąka i to wszystko. Więc tak, jeżeli chodzi o zakwas. Zakwas robimy bardzo prosto. To jest 40 gram jogurtu naturalnego. Nie trzeba go dodawać, ale dzięki temu jogurtowi ten zakwas lepiej się robi. 150 gramów mąki białej, 60 gramów mąki razowej i 160 ml wody. Na drugi dzień wszystko to samo oprócz jogurtu. Jogurtu więcej nie dodajemy. Na trzeci dzień też to samo. Na czwarty dzień wyrzucamy połowę, dodajemy to samo. Na piąty dzień wyrzucamy połowę, dodajemy to samo i na szósty dzień już jest zakwas gotowy. I to wszystko. Tak jak mówię, przygotuję jeszcze film. Tutaj mieszamy te wszystkie składniki. Ważne, żeby nie dodać soli do tego zakwasu, no bo i do drożdży bezpośrednio, dlatego że no to w tym miejscu akurat się on zdezaktywuje. Mieszamy wszystko i teraz tak, nie każda mąka tak samo wchłania wodę, więc jeżeli przy tych proporcjach ciasto będzie zbyt suche, trzeba dodać trochę wody. Jak będzie zbyt wilgotne, zbyt kleiste, co akurat było w moim przypadku, ja musiałem dodać mąki, bo nie każda mąka tak samo wchłania wodę, więc tego się nie da dokładnie wymierzyć. Natomiast no, ciasto musi być takie, o teraz zobaczycie, właśnie skończyłem je wyrabiać i ono musi być takie wodniste, musi być troszkę się tak kleić. Widzicie, ten gluten się już uformował, ono tak ładnie się ciągnie. I teraz tak, teraz zrobimy z tego ciasta jak taką kulkę, jakąkolwiek techniką chcecie. Przykrywamy i zostawiamy jakieś na 2 godziny, aż nie podwoi, a może nawet potroi swoją objętość. Jak potroi, też dobrze, to nie za dużo wcale. Wyrabiamy jakieś 10 minut w mikserze, ręcznie też 10 minut.
I teraz tak, ja akurat położyłem sobie na miskę ścierkę, bo nie mogłem znaleźć takiego pojemnika do chleba nigdzie, nie mogłem kupić tutaj w Szkocji, więc na miskę ścierkę, dużo mąki, żeby ono mi się to ciasto nie przykleiło do tej ścierki. Ja to ścierkę używam co najmniej, znaczy ja piekę chleb co najmniej raz, dwa razy w tygodniu i tej ścierki nigdy nie myję. Ona cały czas jest w tej mące. Tam się nic nie ma co psuć, bo to jest suche, więc suche nigdy się nie psuje. Natomiast tą ścierkę już przeznaczyłem i miskę właśnie do pieczenia chleba. Jak upieczecie ten chleb, to zobaczycie. Jak lubicie piec chleb, to będziecie też piekli kilka razy w tygodniu. I teraz tak, teraz musimy uformować taką kulę, bo będziemy ten chleb piekli w okrągłym garku. Dlaczego w garku? Można bez garka? No można bez garka, natomiast no bez garka trzeba stworzyć jakąś taką parę w piekarniku. Pieczemy ciasto przez 30 minut odkryte, ale to jeszcze za chwilę powiem, znaczy przykryte. Pieczemy w garku, teraz tworzę taką kulę, tak jakby tak zawijam do środka, przesuwając, ona się tak zawija, a na górze tworzy się taka ładna, się tak naciąga. I teraz wrzucam tą stroną, która będzie na górze w garku, do dołu, tutaj do tego, przykrywam już teraz ścierką, nie folią i pozostawiam na jakieś 45 minut. 45 minut, godzinę, zależy od temperatury w kuchni. Nagrzewam piekarnik do 240 stopni razem z garkiem. Ten garnek musi być duży, on ma jakieś 30 cm. I wrzucam teraz to ciasto. Tak jak zobaczycie, zaraz to ciasto jest po prostu tak ładnie wyrośnięte. I teraz musimy je wrzucić do tego garka. Jednym takim płynnym ruchem wrzucamy do garka, który jest bardzo gorący, także uważajmy. I teraz zobaczcie, teraz to tak wrzucę. Po kilku razach już zawsze traficie. O, jeżeli coś nierówno, tak jak teraz, można delikatnie przesunąć, bo ten garnek jest gorący, to to nie przywarło, to ciasto nie przywarło do tego. I będę piekł przez 30 minut przykrytą pokrywką i przez 20 minut później, po 30 minutach odkryję i jeszcze przez 20 minut. Nacinam taki krzyż, żeby ono mi się ładnie rozrosło na boki i do góry. I zamykam i wkładam do garka. Tak jak mówiłem, garnek 240 stopni, przepraszam, piekarnik 240 stopni Celsjusza. I teraz właśnie po pół godziny odkrywamy i zobaczcie, jak ona pięknie to ciasto nam urośnie. Ten chleb już właściwie zawsze rośnie, zawsze wychodzi. Także uwierzcie mi, w tym przepisie chleb zawsze wychodzi. Słuchajcie, chleb przepiękny.
Rewelacja. Czy ja wiem, że będzie smakował bardzo dobrze. O, on jest jeszcze gorący. Także ja go zostawię na parę godzin, pewnie, bo jest godzina 12 w nocy, będę go próbował jutro. Także do zobaczenia jutro. No to mamy poranek następnego dnia. Chleb wygląda, zresztą wygląda tak jak wczoraj, tak samo ładnie. No i teraz ukroimy sobie, spróbujemy. Zobaczcie. Przepiękny. Chrupiąca skórka. O, wygląda pięknie. Teraz tylko posmarować masłem trochę i spróbować. A słuchajcie, chleb rewelacja. To jest taki chleb z nocy, czyli ciągle, ciągle jak świeży, już nie ciepły. Ponieważ jest na zakwasie, no to mamy taki delikatny, no taki posmak prawdziwego wiejskiego chleba. Gdybym tutaj dodał trochę więcej mąki, znaczy w ogóle gdybym dodał mąkę razową, no to on by był jeszcze taki bardziej wiejski. Taki przepis też pokażę. Natomiast ten jest naprawdę rewelacja. Zobaczcie. Chlebek przepiękny. Także dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, proszę o komentarz. Jeżeli Wam się podoba, proszę o komentarz. Jak się nie podoba, też proszę o komentarz. Mi to bardzo pomaga w prowadzeniu tego kanału i życzę smacznego.